Proszę uwaga i akcja!
Jesteśmy na planie emigracji, to jest dokładnie 1/3 naszych zdjęć. Realizujemy scenę z pierwszego odcinka, kiedy nasz główny bohater napotyka serię wydarzeń, które troszeczkę zmieniają charakter jego życia i to, co nastąpi w tym życiu przez następne 2-3 miesiące.
Pan jest ranny?
Widzowie mogą się spodziewać serii niefortunnych zdarzeń, która jest gorzka, myślę, że nawet nie czasami, a często nas dotykająca, ale nie głupia, no.
My jesteśmy teraz w Kampinosie, byliśmy w Grójcu, w Warszawie, w Londynie, byliśmy pod Kaliszem, także różne miejsca grają, różne przestrzenie. Mam nadzieję, że ciekawe i fajne.
No bo mi ucieka autokar do Londynu i muszę zadzwonić. Gdzieś biegamy, gdzieś uciekamy, gdzieś próbujemy dojechać.
No to jest historia młodego człowieka, historia młodych ludzi zawsze fascynuje i ciekawi, bo każdy był kiedyś młodym. Stop, mamy.
Stop.